ZOOM zbliżenia wystartuje 24 lutego.
24 lutego startujemy z 23. edycją festiwalu.
Wybudują nowy PSZOK.
Projekty, plany, budowa.
Wymiana oświetlenia w centrum Jeleniej Góry na finiszu.
Obrabiamy to kostką z powrotem. Przychodzi druga ekipa, stawia lampy, podłącza.
Dzień dobry Państwu, jest piątek 21 lutego. Kamila Krawiecka-Bryle, rozpoczynamy serwis informacyjny. 24 lutego rozpocznie się Międzynarodowy Festiwal Filmowy ZOOM Zbliżenia. Czeka nas 7 dni pełnych propozycji filmowych.
Od 24 do 1 marca włącznie po raz 23 w Jeleniej Górze odbędzie się ZOOM Zbliżenia. Każdy festiwalowy dzień będzie obfitował wiele filmowych wrażeń i emocji, a zapewnią je m.in. projekcje filmowe oraz spotkania z twórcami.
W tym roku tak się układa program festiwalowy, że z jednej strony mamy uznanych twórców, a z drugiej strony mamy bardzo młodych debiutantów, ale już nagradzanych za swoje dokonania. Z tych najbardziej rozpoznawalnych gwiazd, które przyjadą do nas, twórców cenionych na świecie, to Lech Majewski, reżyser, Łukasz Simlat, aktor, to Lech Dyblik, który znany jest jako mistrz drugiego planu, bo tak naprawdę tak o sobie mówi, zagrał w ponad 30 filmach i przyjedzie do nas na spotkanie.
W trakcie tegorocznego Zoomu nie zabraknie projekcji konkursowych, najlepszych krótkich filmów z różnych zakątków świata.
Na wszystkie konkursy zostało nadesłanych ponad 2,5 tysiąca filmów, z czego do konkursów zakwalifikowanych zostało około 120. I nowością w tym roku jest konkurs filmu animowanego dla dzieci. Po raz pierwszy wprowadzamy coś takiego. I to jest konkurs, który nie będzie miał jurorów, bo filmy oceniać będzie publiczność dziecięca, która wybierze na podstawie kuponów, które rozdamy, najlepszy film, który najbardziej im się podobał, a potem myślę, że przedstawiciele widowni będą mieli szansę również wręczenia swojej własnej nagrody na gali festiwalowej.
A punktem kulminacyjnym będzie gala festiwalowa w Teatrze Norwida, gdzie oprócz podsumowania będzie można także zobaczyć koncert Nigela Kennedy'ego i Beaty Urbanek-Kalinowskiej.
Jesteśmy niedawno po Oscarach i chciałbym Państwa zaprosić na dwa filmy, które startowały w konkursie oscarowym w kategorii filmy nieanglojęzyczne i one będą właśnie tutaj u nas w Jeleniej Górze wyświetlane. A jak chcecie Państwo przyjść, to trzeba przyjść na 23. Festiwal ZOOM Zbliżenia, bo to jest właśnie to miejsce, to jest właśnie ten festiwal, na którym te filmy będą wyświetlane.
W tym roku miasto na Międzynarodowy Festiwal ZOOM przeznaczyło kwotę 155 tysięcy złotych.
Ale warto.
Oczywiście, że warto, dlatego podejmujemy takie inicjatywy i chcemy wspierać ten festiwal, ponieważ no, niewątpliwie jest to festiwal, który wpisał się już w historię naszego regionu i dlatego chcemy wspierać ten festiwal. Stąd decyzja o takiej kwocie.
Bilety na zoomowe wydarzenia są do nabycia w kinie LOT. Wyjątkiem są jedynie wejściówki na galę festiwalową. Te dostępne są w Teatrze Norwida, przy czym należy się spieszyć. Zostało już tylko kilka wolnych miejsc.
Szlaki na Śnieżkę zostały ponownie otwarte. Wejście na Królową Karkonoszy nie było możliwe od 17 do 20 lutego. Blachy górnego dysku Wysokogórskiego Obserwatorium IMGW zostały uszkodzone, co powodowało ogromne zagrożenie. A jak czytamy na stronie IMGW, w najbliższych dniach przewidywany jest ponownie silny wiatr w porywach nawet do 80 km na godzinę. W jednym z ostatnich programów Maratonu Subiektywności realizowanych na zlecenie portalu jelonka.com pytaliśmy mieszkańców i turystów, co sądzą o programie Rodzina 500+.
Program Rodzina 500+ nie spełnia swojego podstawowego zadania, czyli nie zwiększa dzietności w Polsce. W 2019 roku po raz kolejny liczba urodzeń spadła. W takim razie co zrobić z programem 500+?
Płacić dalej.
Płacić dalej, tak?
Tak.
Czyli program jest skuteczny, ale pod jakim względem? Wspierania rodzin?
Wspieranie rodzin.
Są jakieś takie zależności, które wpływają na to, że coś się poprawiło, tak? Dzięki temu 500+ i to w sumie widać, nie? Czy są one dobrze wykorzystywane, te pieniądze? Ciężko mi powiedzieć. Jednakże jest to jakaś pomoc i wydaje mi się, że to nie jest nic złego, jeżeli te środki są w jakiś sposób dobrze później wykorzystywane.
Nie wiem, ale widzę w górach, widzę nad morzem więcej ludzi z dziećmi, więc myślę, że to nawet jeśli nie zwiększa dzietności, to Jednak poprawia kondycję finansową tych rodzin.
Niektórzy z naszych rozmówców uważali wręcz, że program 500+ powinien być rewaloryzowany, czyli jego wartość z 500 zł na jedno dziecko należy podnieść.
Ja myślę, że waloryzować jak najbardziej, tak, bo to jest fajna inicjatywa, tylko dla rodzin, które wykorzystują te pieniądze rozsądnie, tak, czyli no, te pieniądze spełniają swoją rolę taką, jaką mają spełniać. Czy są przeznaczane na edukację dziecka, czy ewentualnie na rozwój, no i to w mądry sposób.
Inne osoby dostrzegają potrzebę wprowadzenia korekty do tego programu.
Myślę, że powinny być trochę jakoś inne warunki uznawania tego typu pomocy dla innych osób, z racji tego, że dużo osób nie chce po prostu pracować i myślę, że no, to jest powód.
Czyli uzależnić na przykład takie świadczenie od tego, czy dana osoba pracuje, czy nie, bądź nie, tak?
Tak, myślę, że na pewno tak.
Mimo że program Rodzina 500+ nie zwiększył dzietności w Polsce, to nie będzie likwidowany, zapewnił nas senator Krzysztof Mróz.
Nie ma zagrożenia do programu 500+. Póki rządzi Prawo i Sprawiedliwość, będziemy wypłacali 500+ na każde dziecko. Ten program jakby ma dwa elementy. Jeden element to jest ten prokreacyjny, czyli chcemy, żeby było więcej dzieci, ale drugi element, równie istotny, równie ważny, to jest ten element likwidujący biedę, likwidujący ubóstwo w rodzinach. I to we wszystkich wskaźnikach, które publikuje OECD czy Unia Europejska, no nam się ponad 90% udało zlikwidować ubóstwa dzieci.
Warto podkreślić, że żadna z partii nie chce likwidować 500+ z jednej prostej przyczyny. Program cieszy się zbyt dużym poparciem społecznym.
Miejskie Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej prawdopodobnie jeszcze w tym roku rozpocznie budowę nowego punktu selektywnego zbierania odpadów komunalnych dla mieszkańców Jeleniej Góry. Miejskie Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej poczyniło już pierwsze kroki i zakupiło teren pod budowę punktu selektywnego zbierania odpadów komunalnych.
To jest działka przyległa do działki tutaj, gdzie jest główna siedziba spółki, czyli na Wolności 161.
Teraz spółkę czeka cała procedura związana z realizacją wspomnianego zadania.
Projekty, plany, budowa.
A odpadów problemowych z roku na rok przybywa.
W roku 2018 mieliśmy ponad 8 tysięcy odwiedzin, czyli ponad 8 tysięcy mieszkańców dostarczyło odpady problemowe. A w roku 2019 to jest skok prawie jeszcze o ponad około 1500 odwiedzin, czyli ta skala odpadów cały czas rośnie.
Obecny punkt selektywnego zbierania odpadów komunalnych czynny jest od poniedziałku do piątku w godzinach od 8 do 18, a w sobotę od 8 do 14.
Do 27 lutego można głosować na kandydatów do tytułu Osobowość Roku Dolnego Śląska 2019 w plebiscycie Gazety Wrocławskiej w trzech kategoriach. Wcześniej, bo 26 lutego o godzinie 23 zakończy się głosowanie w kategorii Nauka. Warto poprzeć reprezentantów naszego regionu. W kategorii Kultura do wyboru mamy Rafała Wróblewskiego, Iwo Łaborewicza, Olgierda Poniźnika. W kategorii Biznes Mirosława Matwijowa. W kategorii Działalność społeczna i charytatywna Dorotę Przybylską i Konrada Kuźmińskiego, a w kategorii Polityka, samorządność i społeczność lokalna Mirosława Grafa. Nasze ulice po zmroku oświetla około 9 tysięcy lamp. W ramach programu pod nazwą Energooszczędne oświetlenie w Jeleniej Górze część z nich w ostatnim czasie została wymieniona. Na kilku jeleniogórskich ulicach nadal trwa proces wymiany lamp. W centrum naszego miasta po starych latarniach praktycznie nie ma już śladu.
Wyciąga się stare lampy, później wykopujemy otwory, wkładamy fundamenty, obrabiamy to kostką z powrotem. Przychodzi druga ekipa, stawia lampy, podłącza.
Nowe oświetlenie pojawiło się lub pojawi na ulicach Wolności, Konopnickiej, 1 Maja, Jana Pawła II, Konstytucji 3 Maja, Kilińskiego, Korczaka i Wincentego Pola. To jednak nie koniec.
Z tej wymiany oświetlenia, która miała być na Wojska Polskiego, ale tu robimy w ramach rewitalizacji, a te pieniądze przeznaczymy na 5 innych ulic i mamy już na to zgodę instytucji zarządzającej, żeby to zostały, bo tam jest 90 lamp, żeby zostały przesunięte na inne ulice.
Ma m.in. przyczynić się to do walki z niską emisją.
Na razie z tej strony wymieniamy.
W najbliższy weekend projekt Zima 2020 będzie realizowany w Szklarskiej Porębie na dolnej stacji wyciągów Ski Areny Szrenica przy ulicy Turystycznej 25A. Start zaplanowano na godzinę 9. Organizatorzy zapowiadają szereg atrakcji, w tym m.in. możliwość spotkania z aktorami serialu Na Wspólnej. To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w dzisiejszym wydaniu. Ja dziękuję za uwagę. Życzę udanego weekendu. Do zobaczenia.